Z tej strony Adi, nagramy dzisiaj w domu jak być i zobaczycie porządek mojego dziadka i babci. I pójdziemy na balkon i poproszę zostawić 5520 łapek w górę, nagramy kolejny filmik z Minecrafta albo z czegoś. No i łapkę w górę, wyświetlenia, subskrypcje. No i nagrywamy. Tutaj babcia gotuje oczywiście, idziemy gdzie indziej. Dobra. Idziemy na balkon, koło balkonu, przez szybę zobaczymy.
Adi! Burza.
Tutaj zobaczycie tutaj z góry, jak mój plac wygląda, basen oczywiście rozłożony jeszcze. Tutaj babcia udekorowała moja. Tutaj pokoik, tutaj łazienka. I teraz idziemy na dół zobaczyć, co tam moja koleżanka robi. No i zobaczmy. O, gra moja koleżanka. Zagraj. Teraz tu koleżanka.
Nie, nie dzięki.
A, coś się wstydzi?
Ha, nie, bo mi się nie chce.
Idziemy zobaczyć, czy są słodycze jakieś. Ale chyba nie ma. O właśnie, jak widzicie, nie ma słodyczy. Kolagen jakiś. Kawa. No i zobaczycie, to jest mój dół, to moja mama i ja mieszkam z tatą. Tutaj ten, brum bruś. Tutaj, o, moja koleżanka gra cały czas. Tutaj telewizor, salon. Idziemy na górę do mojej babci. A tam Minecraft włączony, tam. Tutaj możecie zobaczyć, tutaj później go wyłączymy albo nagramy. Teraz idziemy.
Chodźcie, mamy.
No, idziemy na górę.
Chodź.
Tutaj moja koleżanka też idzie. I teraz biegniemy sobie na górkę.
Po schodach.
Czyli na górę. Do schodach, do mojej babci.
Chodź.
Przedstaw się. Tutaj nagrywamy na YouTube'a. Tutaj mój dziadek z tej strony. Tutaj mój dziadek, o, przykręca tutaj klamkę do drzwi.
Klamka.
Tutaj, o, widzicie, młotek rzucił nawet. Tutaj możecie zobaczyć, jak mój dziadek robi. Tutaj klameczkę. Dziadek tam odkłada, kombinuje. Zakłada tu nowe drzwi, tutaj, tutaj.
Nowe są założone.
Tutaj zakłada klamkę, nie drzwi. Tutaj dziadek tam, to chodźmy gdzie indziej.
Idziemy tu, nie, tu. Tu to babcia trzyma swoje ciuchy. No i idziemy teraz tu drzwi nowe, niedawno kupione. Tutaj jest zimno oczywiście.
Oto kaczusz.
O, tu kaczuszka taka fajna. Jak przyjedzie mój mały braciszek, to weźmiemy nowy filmik. O, i tutaj on mówi subskrypcję, subskrypcję weźcie. I łapkę w górę. Tu tam misiek. Tutaj kluczyk. Nawet nie wiem, jak on działa. Tutaj klamka stara. Dobra, nieważne. To tutaj pokój. Kluczyk. Tu babcia siedzi sobie. Tutaj koleżanka mnie szarpie, nie wiem dlaczego. I tutaj ona chce na balkon.
Jezu, nie jeszcze, to gdzie ty? Coś nie chciałeś?
Tutaj koleżanka chciała. Trochę mokro, to nie będę wychodził. O, tutaj moje rury są. Jak ja tam leję wodę. Tam idzie rurka. Jest, tam jest mokro. I tam. No i tutaj garaż, podwórko. No i idziemy. I coś jeszcze może.
Zamknij za sobą.
No tutaj otworzyłem, to muszę zamknąć oczywiście. Tutaj koleżanka gra. A wpadajcie na kanał Karoli
Idź, idź, Karo, idź.
X Karo X. Idziemy do mojego dziadka, jak tam robi, remontuje klamkę. No, widzicie, jak remontuje klamkę? Śrubki wiercił, jakąś dziurę nawet. Tutaj mogę pomóc nawet.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Widzicie, jak klamkę montuje dziadek? Tutaj też, tam przez okno. Teraz idziemy na dół teraz.
Przeszkadzajcie mi.
Chodzimy na dół. I koleżanka też idzie za mną. No tutaj łazienka.
Prywatności się nie pokazuję na razie.
Dobra, dobra. Oni pokazują. No idziemy.
Nie pokazują, nie pokazują.
Tutaj kotłownia, to tam
Nie pokazują się się
palicha kotłownia. Palicho, nie palicha. No i tutaj woda. Jaćka zaparkowała na miejsce, bo to jest Jaćka. No i tu. No i idziemy teraz nagrywać Minecrafta. Tutaj moja koleżanka uruchomiła. Ona się powinna ładować, nie rób tak.
Siula.
Teraz wyłączymy ją, bo moja koleżanka jest uparta. Wyłączymy ją. Ona ma mało baterii, zostaw ją.
Maj.
Czuję, się trzeba światła.
No i idziemy teraz. Halo, chodź. Nie tak!
Ale wiem.
Tutaj moja koleżanka nie robi tego dobrze, bo ona sama zaparkuje. Chodź. Chodź, koleżanka, chodź. Wpadajcie na kanał.
Idź, Kolo, idź.
X Karo X. A, drzwi, drzwi. Idź tam.
Gdzie?
Zamknij drzwi. Tutaj, tam, na klatce coś. Tutaj będziemy nagrywać filmik.
Nagrywa się, się?
Tutaj widzicie, mam ten. O, tu moja koleżanka będzie grała.
Ja.
Ona jest troszkę nubkiem, ale w miarę dobrze gra. Widzicie, tutaj ustawienia bierze. Coś tam włącza, ona włącza Creative'a. No i tutaj chce się wydostać, to się zaraz wydostanie.
Ja się wydostałam.
No i coś tu robi.
Szukamy tego, co Adi robi.
Przepraszam, bo tu jest inny, w ogóle inny odcień, bo jest tak naprawdę zielony. Jasno bardzo. A i teraz idzie, idzie. A teraz coś...
Gdzie jest ona? A, tutaj to jest.
<coughs> Przepraszam, jestem chory. <clears throat> Troszkę. Już wyzdrowiałem, ale chory. Tutaj to, co ja zbudowałem niedawno. No i tutaj sobie robi coś. Tutaj łopaty wstawia. Kilofy, siekierki, mieczyki, bo zastawi. No i łuk wstawia, mieczyk wstawia, no i tutaj będzie pewnie zaraz coś robić. Nie wiem co. A, oświetlać jeszcze bardziej. Coś tu przełącza, nie wiem co. Coś tam śnieżki bierze chyba. Nie, nie bierze. Mamy zbroję już. Tutaj bierze zbroję, nie wiem po co, mamy już diamentową. Później na kolejnym odcinku będziemy robić taki, to jest bacon, czyli beacon, czyli on będzie dawał efekty, to na następnym odcinku. To jutro może.
Może.
Dzisiaj jest piątek, po kole możemy nagrywać. Dobre, te tutaj moja koleżanka ubiera go takie sweterki. No, hełm wzięła, wszystko wzięła. <coughs> Przepraszam, jest teraz. Raz. No i tutaj coś robi. Coś tutaj kombinuje, ale co? Nie wiadomo. Co to było? Nie wiem, coś zabrzmiało, wiecie?
Szukam czegoś. Nie mogę doszukać.
Nie wie, coś tam, nie wie.
Moja babcia coś tam dziadek robi, bo tam słychać. Wiecie? No o, totem wstawiła ta. O, widzicie, taki mały gówniarz tak jakby się wkradł. Taki malutki, taki malutki. No i tutaj coś szuka, nie wiem co. A, dirta chyba. Nie, żelazo? Nie, diamentu. Ruda diamentu, czyli diament. O, ktoś, moja babcia chyba przyszła, tak? Moja babcia. Tam widać. No, tutaj okularki, coś tam. A coś tu moja robi tutaj w Minecrafcie. Oczywiście na Xboxie to jest.
Mówił już.
No i tutaj coś buduje, jakiś taki domek, jak jest tam podziemny, to będzie tutaj chyba wejście takie się robi też, ale nie z diamentów. Z kobla, z dirta. Czyli bruk albo dirt to ziemia. O, tutaj takie coś bierze, bo to by takie wyglądało, wiecie, takie zabogacone, żeby ktoś ukradł. No i tutaj moja koleżanka gra cały czas, gra.
Nie oddam.
No oddać to odda, to wiecie. Tutaj moja koleżanka cały czas coś robi. Przemienia na dirt, tak jak ja mówiłem. No coś robi w skinie. Już kończymy. Z tej strony Adi. Już kończymy filmik. Pa, pa! Na razie!